Moje przewidywania się sprawdziły, bo prorokowałem, że Realme będzie powoli chciało zająć pozycję Xiaomi. No nie tylko na polskim rynku, ale i globalnie i jak najbardziej chyba firmie zaczyna to wychodzić. Dzisiaj kolejna wersja, tym razem średniaka Realme G T Master Edition. Okazuje się, że sukces rynkowy możemy zawdzięczać temu, że produkujemy dobry towar w dobrych pieniądzach i klienci do nas przychodzą. Z tego, co obiło mi się gdzieś o oczy podczas czytania różnego rodzaju newsów, Realme w naszym kraju przynajmniej zaliczyło wzrost sprzedaży o sto sześćdziesiąt pięć tysięcy procent, tak więc no, trzeba powiedzieć, że dość mocno wychodzi na czoło stawki. Dobre ceny, dobra jakość, żadnych niespodzianek typu reklamy, tak to aktualnie wygląda, tak więc przyjrzyjmy się kolejnej wersji telefonu, smartfonu Realme G T Master Edition. Podstawowe parametry, które producent nam na pudełku anonsuje, czyli Snapdragon siedem siedem osiem. E, oczywiście telefon już pracuje w technologii pięć G, do tego Super AMOLED wyświetlacz odświeżany z częstotliwością stu dwudziestu herców, super szybka sześćdziesięciopięciowatowa ładowarka, która pozwala na naładowanie tego telefonu w niespełna czterdzieści minut. No i wspomniana jest lekka i zgrabna konstrukcja. Na kanale mieliście już moją recenzję Realme G T, to jest porównanie tego, co się zmienia. W G T mieliśmy Snapdragona osiem osiem osiem, również tą samą szybką ładowarkę, również ten sam wyświetlacz. W zestawie z telefonem otrzymujemy oczywiście wszystko to, co powinniśmy zosta-, dostać z telefonem, czyli sam telefon, ale oprócz tego, że mamy sam telefon, to również w opakowaniu znajdziemy pokrowiec, pokrowiec, który nam ten telefon zabezpieczy. Znajdziemy również przewód do ładowania, no i co istotne, znajdziemy również ładowarkę, tą szybką ładowarkę, o której mówiłem. Tak więc nie musimy szukać, nie musimy chodzić, nie musimy kombinować, bo wszystko jest w zestawie producenta. Z tego, co Wam się już chwaliłem, u mnie głównym telefonem androidowym aktualnie jest Realme G T, tutaj wersja Master Edition. Faktycznie jest wyczuwalnie lżejsza, jest smukła, jest zgrabna, no i przede wszystkim nie traci tutaj na jakości, jeśli chodzi o wykonanie. Sam telefon według mnie wygląda fajnie, moduł aparatów, pomimo tego, że wystający z obudowy, to również wygląda interesująco. Na wyświetlaczu mamy już naklejoną folię, co zresztą widać tutaj przy, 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 przy dziurce na aparat fotograficzny, tak więc mamy telefon zabezpieczony i parametrycznie to jest podobne zestawienie, które mieliśmy w G T, czyli wyświetlacz, duży wyświetlacz o przekątnej sześć czterdzieści trzy dziesiąte cala, rozdzielczość tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące czterysta czterdzieści, proporcje dwadzieścia do dziewięciu, gęstość czterysta dziewięć pikseli na cal. Do wyświetlacza na pewno się nikt nie przyczepi, bo wyświetlacz funkcjonuje pięknie i ja nie mam do niego absolutnie żadnych uwag.
Przypominam Wam, że ten telefon jest telefonem średniopółkowym. Nie wiem, jaka będzie cena, bo ja otrzymałem ten telefon jeszcze przed oficjalną polską premierą, ale myślę, że będzie się gdzieś kręciła w okolicach tysiąc czterysta do tysiąc pięćset i również na stronie Realme zawsze się pojawiają różnego rodzaju promocje, gdzie ten telefon można kupić jeszcze bardziej atrakcyjnej cenie. Dwie wersje sto dwadzieścia osiem na osiem i dwieście pięćdziesiąt sześć na osiem. Jeśli chodzi o aparaty, to podobnie to wszystko wygląda jak w G T. sześćdziesięcioczteromegapikselowa matryca, światło jeden i osiem, ogniskowa dwadzieścia pięć milimetrów i wielkość piksela to jest zero przecinek siedem mikrometrów. zero przecinek osiem jest w G T, tak więc G T pewnie będzie troszkę czulszy. Jeśli chodzi o kamerę ultra wide, to jest osiem megapikseli, światło dwa i dwa, ekwiwalent długości ogniskowej to jest szesnaście milimetrów, czyli sto dziewiętnaście stopni. I tutaj ten, ten aparat jest ten sam, co był w G T. Jeśli chodzi o makro, to jest dwa megapiksele, światło dwa i cztery. Kamera selfie, tu jest niespodzianka. W Master Edition mamy trzydziestodwumegapikselową kamerę ze światłem dwa i pół, a w G T wersji tej mocniejszej mieliśmy szesnaście megapikseli, również ze światłem dwa i pół. Tutaj następuje różnica, jeśli chodzi o wielkość piksela, czyli również w G T jeden mikrometr, tutaj zero przecinek osiem, czyli G T będzie delikatnie bardziej czuły. Głośnik w Master Edition znajduje się od spodu, tylko i wyłącznie mamy jeden głośnik. Głośnik gra bardzo wyraźnie, głośnik gra głośno i bez zniekształceń. Mamy również dostępne gniazdo trzy i pół milimetrowy jack dla wszystkich osób, które nadal potrzebują takiego złącza. Sieć W LAN, wszystko co aktualnie mamy dostępne łącznie z Wi-Fi sześć, Bluetooth pięć dwa, oczywiście G P S-y, GLONASSy, wszystkie rzeczy, które są nam potrzebne. Na pokładzie moduł N F C, tak więc płatności zbliżeniowe jak najbardziej będą funkcjonowały. Do odblokowania telefonu możemy używać czytnika linii papilarnych, który jest umiejscowiony pod ekranem. Działa on bardzo dobrze i bez e, żadnych problemów, nawet pomimo tego, że mamy naklejoną folię na e, wyświetlacz. Słuchajcie, bateria cztery tysiące trzysta miliamperogodzin, ze względu na to, że tu jest procesor nieco mniej wydajny, tak więc ona będzie starczała na sporo dłużej niż w G T i tak jak powiedziałem, szybkie ładowanie sześćdziesiąt pięć watów. Z tego, co producent podaje, to trzydzieści trzy minuty do do stu procent od zera jesteśmy w stanie go e, naładować. W moje ręce wpada jeszcze jeden telefon, który nie jest na razie na nasz rynek przeznaczony, ale myślę, że mogę o nim kilka słów powiedzieć. Będzie to Realme G T Explorer Edition. Tutaj widzicie wszystkie te trzy telefony. Ciemny to jest Master Edition, G T mój Żółty i w kolorze takim perłowym, jasnym jest ten Explorer Edition. Różnią się one oczywiście wyglądem, różnią się one modułami aparatów. No i oczywiście z, z racji tego, że są to różne modele, różnią się wydajnością z tego względu, że mają zastosowane różne procesory. Jeśli chodzi o Explorer Edition, to też widzimy, że jest tutaj zaokrąglany wyświetlacz. No i tak jak mówiłem, ten, który ja mam tak na sekund sześć do przetestowania, jest w kolorze jasnym, takim perłowym, bardzo, bardzo o, o, fajnym. Wracam zatem do Master Edition, bo o tym dzisiaj mówimy. Tak jak powiedziałem, telefon wygląda bardzo dobrze. Jeśli chodzi o gniazda SIM, to mamy dwa gniazda na karty SIM, jest dual standby. Nie ma niestety gniazda na kartę pamięci, tak więc ta pamięć, która jest w telefonie, jest tą, która jest zainstalowana już na płycie głównej. Zobaczcie, jak wygląda on w benchmarku. siedemset osiemdziesiąt dziewięć na dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt dziewięć. Tutaj jest w porównaniu z G T, G T nieco szybszy. Tyle jeśli chodzi o cyferki. Ja patrzę na ten telefon pod względem użytkowym, czyli z mojego punktu widzenia tu, gdzie używam tych aplikacji, które widzicie, czyli głównie social media, głównie rozrywka, głównie konsumpcja treści związanych z oglądaniem filmów, z oglądaniem teledysków, słuchaniem muzyki, no to jak najbardziej wydajność jest pierwsza klasa i nie mam do niej absolutnie żadnych zastrzeżeń. Myślę, że jeśli chodzi o, o, o gamerów, to też doskonale sobie już profesjonaliści, którzy potrzebują mocnego telefonu, zdają sprawę, do czego jest zdolny Snapdragon siedemset siedemdziesiąt osiem i czy w tych grach, które akurat oni będą chcieli rozgrywać, to czy on będzie działał dobrze, czy będą potrzebowali więcej mocy. Niemniej jednak z mojego punktu widzenia, jeśli chodzi o wydajność, i myślę, że dla większości ludzi ta wydajność będzie naprawdę wystarczająca, jak na telefon tak zwany średniopółkowy. Oprócz wydajności oczywiście istotną kwestią są aparaty fotograficzne, no bo to jest aktualnie podstawa podstaw. Już Wam parametrycznie omówiłem, teraz jeśli chodzi o interfejs. Znany już z innych moich prezentacji, znany w ogóle ze sprzętu Realme, prosty, łatwy, przejrzysty interfejs z wszystkimi niezbędnymi funkcjami dostępnymi na wyciągnięcie ręki. Mamy tryb robienia zdjęć, mamy tryb wideo, mamy tryb Ultra Night. W trybie wideo również możemy te wszystkie parametry obrazu zmieniać, czyli dostosować sobie rozdzielczość, dostosować sobie klatkaż, tak więc co kto potrzebuje, wszystko w tym telefonie możemy sobie dostosować. Mamy również tryb Ultra Night, który będzie działał w nocy. Ja w tym trybie właśnie robiłem zdjęcia testowe. Mamy również możliwość uruchomienia w trybie Ultra Night wersji Pro, gdzie wszystkimi parametrami ekspozycji będziemy mogli sterować. Tryb portretowy jest to tryb wspomagany software'owo, czyli w zależności od tego, co fotografujemy, ten tryb będzie działał lepiej lub gorzej. No i oczywiście dodatkowe tryby takie, które będziemy mogli wykorzystywać i tworzyć no, ciekawe produkcje. Przechodzę teraz do zdjęć i tradycyjnie i zgodnie z tym, co na kanale TestHub mamy w zwyczaju, dostaniecie w opisie filmu link, link bezpośrednio do zdjęć zrobionych tym telefonem, tak więc każdy może takie zdjęcie bezpośrednio pobrać do siebie na komputer, zobaczyć, jak ono wychodzi, może własnym okiem ocenić, czy ta jakość, którą ten telefon prezentuje, jest taką jakością, jaką on oczekuje. Również staram się te zdjęcia wykonywać mniej więcej w tym samym, w tym samym miejscu, tak żebyście mogli sobie na przykład porównać z poprzednimi zdjęciami, które robiłem Realme G T, bo też będą te zdjęcia powtórzone, szczególnie te zdjęcia nocne robię zazwyczaj tu u mnie w okolicy i fotografuję te same rzeczy, żeby można było pooglądać i porównać. Tak jak powiedziałem, telefon średniopółkowy, ale myślę, że aparaty są grubo powyżej średniej półki. Dają sobie radę wyśmienicie. Oczywiście ultraszerokokątny potrzebuje więcej światła, czyli w nocy te zdjęcia będą wychodziły gorzej, ale ta matryca główna, główny aparat oznaczony jako razy jeden jeszcze w trybie nocnym naprawdę daje bardzo fajne efekty. Oczywiście w dzień, jak się spodziewacie, zarówno jednym, jak i drugim aparatem zdjęcia wychodzą dobrze. Jeśli chodzi o zoom, to pamiętajcie, że tutaj mamy zoom cyfrowy, czyli to wszystko, co powiększamy, to tak naprawdę moglibyśmy sobie wykropować później już ze zrobionego zdjęcia. Tak więc zalecam do stosowania głównie trybu zero sześć i razy jeden, ale oczywiście możemy się też posiłkować powiększeniem tym, które tam nam aplikacja oferuje, czyli razy dwa i razy pięć, ale tak naprawdę tymi zdjęciami, które powinniście oglądać, to te, które były wykonane z ogniskową razy zero sześć, czyli z aparatem ultraszerokokątnym i razy jeden, czyli aparatem głównym. Reasumując, jeśli chodzi o design, bardzo dobrze. Jeśli chodzi o jakość zastosowanych materiałów, bardzo dobrze. Jeśli chodzi o wydajność, bardzo dobrze. Jeśli chodzi o jakość zdjęć, bardzo dobrze. Przypominam Wam, że żyjemy o tyle ciekawych czasach, że każdy może teraz zamówić sobie takie urządzenie, jeżeli ono już jest w jego zasięgu, w jego zainteresowaniu, w jego budżecie. Może sobie takie urządzenie zamówić, ono przyjdzie mu do domu. Mamy dwa tygodnie na przetestowanie urządzenia. Jeżeli takie urządzenie nie spełnia waszych wymagań, to możecie takie urządzenie zawsze odesłać i wybrać inne spośród gamy urządzeń dostępnych na rynku. Tak więc zawsze do tego zachęcam. A tutaj to już myślę, że koniec dzisiejszej prezentacji. Tradycyjnie zachęcam Was do komentowania, tradycyjnie zachęcam Was do oceny filmu, do subskrypcji kanału, jak i do odwiedzania strony test hub kropka p l.